おばあちゃん、こっちちょっと待ってください。 What the fuck is that?
Co to kurwa jest?
I think it's a giant cock and some guy's riding it like a cowboy.
Wielki chuj, a na nim kowboj.
Is that you, Cyrus?
To ty, Cyrus?
Can't you fucking read, Terry? That's my name with an arrow pointing at it.
Czytać nie umiesz? Jest napis Cyrus i strzałka.
Yeah, it is you.
To ty.
Fuck off, we got work.
Spaduwa, mam robotę.
Fuck, here he is.
Kurde faja, są.
No
Jak porysowałeś karoserię, zobaczysz.
Okay, guys, we have the car. We want our hash.
Dobra, mamy wóz, teraz hasz.
We don't want any trouble, but we don't mind making some.
Nie chcę żadnych problemów, ale jak będę musiał...
Now get the fuck out of here!
Wyłazić, kurwa!
All right, Cyrus, you win, we surrender.
Dobra, Cyrus, poddajemy się.
What the fuck are you doing?
Co ty robisz?
We're surrendering. Get the fuck out of here.
Ricky, poddajemy się, chodź.
Don't fucking shoot it.
Tylko nie strzelaj.
You would have did the same thing, man, all right?
Też byś się poddał, bo Cyrusowi nic nie możemy zrobić.
Perfect fucking plan here, Cyrus.
Słuchaj, Cyrus.
All right? To be honest with you,
Podziwiam cię.
I look up to you, man. You're fucking with me.
Nie rób mnie w chuja.
No, we all look up to you, Cyrus.
Naprawdę cię wszyscy podziwiamy, prawda, Ricky?
Right, boys? Right, Rick? Well, I mean, a lot of people in jail pretty good stuff.
W pierdlu mówią, że jesteś twardy.
I know I do, Cyrus.
Ja cię podziwiam, masz fajną kurtkę.
Excellent jacket. Yeah, well, okay, we got the car, we got the hash, but what about the cop drawing on Leahy's trailer?
Dobra, mamy wóz, mamy hasz. A co z chujem namalowanym za barakiem Leja?
Yeah, there's a fucking cowboy sitting on a cock back there with my name and an arrow pointing to him, and your fucking name on the bottom of it.
Jakim chujem? Tym, na którym siedzi kowboj, podpisany moim imieniem, a pod spodem jest twój podpis.
I can't even This is by Leahy's trailer?
Ja nie umiem rysować. Za barakiem Leja?
Yeah.
Tak.
Boy, is he masterminded this whole thing.
Lej to zaplanował. Kto wpłacił za was kaucję?
Who let you out of jail? Fuck that fat fuck Randy.
Ten tłuścioch Randy.
Cyrus, everything's cool here.
Cyrus, wszystko w porządku, cały hasz ładnie pokrojony, proszę.
There's your hash. It's all cut up nice. You guys take that.
Doesn't look like it's going too well, dude.
Chyba słabo im idzie.
Wait a second.
Jeszcze chwila.
They've got the hat.
Zabrali hasz?
I think Cyrus is overpowered on it.
Chyba Cyrus ich zastraszył i zabrał im hasz.
Something's going on, dude. Doesn't look right.
Niedobrze, fatalnie to wygląda.
Doesn't look right.
Musimy coś zrobić.
Julian, radio Corey and Trevor and tell not to fucking shoot at anybody.
Powiedz Koremu i Trevorowi, żeby nie strzelali. Cory, Trevor, jak zobaczycie Cyrusa, to żebyście mi strzelali.
That's it, man. He said take the shot, dude.
To Julian chce, żebyśmy strzelali.
Corey, that's not what he said.
Chyba tak nie powiedział.
I heard it. It's not what he said. Man, he said take the shot.
Przecież słyszałem.
I heard him say take the fucking shot.
Pomyliło ci się.
I don't care if I'm wrong. You fucking up, and I'm gonna fuck this up.
Nie, znowu chcesz dać dupy?
Someone's gonna get killed, dude.
Ja nie, zaraz kogoś zabiję, zaraz zastrzelę.
Take the shot.
Should be a fucking blonde.
Rozejrzę się.
What the fuck is going on?
Co jest, Cory i Trevor?
Trevor and Corey, you little fuckers!
Kurwa!
What the fuck are you guys doing?
Co wy robicie?
Nothing to do with this, man.
Oni nie są z nami.
Fucking liar!
Akurat.
Fucking cash and get it back to the fucking car.
Zabierajcie hasz i jedziemy.
I think we're gonna die. Good.
Julian, zaraz umrzemy i dobrze.
Come back to get you.
Już idę. Olać Corego i Trevora.
Corey, Trevor.
Teraz hasz jest nieważny, bierzcie broń. Kurde, faja. Wstawaj, nie wydurniaj się. W chuja mnie liczcie.
Please, for me, boys. We have to get Corey and Trevor to the hospital.
Trzeba zabrać Corego i Trevora do szpitala.
Bubs, you take lateral cover fire from the back seat.
Bubbles, boczny ostrzał z tylnego siedzenia, Ricky centralny ogień.
Lateral cover fire.
Wolę boczny.
You're taking center fire.
Centralny mówię.
Just cover me, I'll get Corey and Trevor off the roof.
Osłaniajcie mnie, zabiorę chłopców z dachu.
Bubbles, now hang out the window.
Bubbles, wychyl się przez okno, dawaj czadu.
Now back up, hit him hard, hit him mean.
Nie umiem.
We're gonna get shot.
To nas zastrzelą, pokaż twarz wojownika.
Let me see your war face. Let me see your real war face.
Ale groźnego wojownika.
Come on, boys, let's do it.
Dobra, jedziemy.
Corey!
Cory, Trevor, żyjecie?
Trevor! Are you guys okay?
Tak, sorry.
Sorry, dude, I think we fucked up!
Chyba daliśmy znów dupy.
Oh, but we fucked up!
Po dupie to dostaniecie.
Is that the best you got, Bubbles?
Cienki jesteś, Bubbles. Wypierdalaj, Cyrus. Kurde, nie mam już amunicji.
I'm out, Ricky, I'm out!
Wypierdalajcie z parkingu.
Holy fuck, I'm hungry. You got anything to eat, Bubs?
Kurde, ale mnie zsiera. Masz coś do żarcia?
No, I got nothing to eat, Ricky.
Nie.
You reloaded? We gotta cover Julian.
Załadowałeś? Chodź ubezpieczać Juliana.
Trying to.
Staram się.
Help me get them in the car.
Pomóż mi ich wsadzić do wozu.
What? Fucking please.
Do bagażnika lepiej.
Oh, fuck's sake, you guys fucked up big time.
Co?
In the trunk.
Krwawią, tapicerkę poplamią.
Shit, get in the trunk, boys. Let's go. Let's go.
Weź, kurwa.
Let's go. In the car, Bubs.
Do bagażnika.
Move, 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 move.
Dobra, do bagażnika, szybko. Kurwa.
Listen, boys.
Słuchajcie. Wypierdalać!
All right. I think it's over.
Koniec, załadujemy broń tylko na wszelki wypadek.
Let's reload just in case.
To George Green.
George Green, George Green.
George Green?
Go. Hey, George.
Cześć, George.
Hey, George.
Siema.
How you doing?
Jak tam? Co słychać?
Fuck is George Green doing?
Co tu robi George? Kto wezwał psiarnię?
George, thank God you're here. I need your help, buddy.
George, dzięki Bogu. Musisz nam pomóc.
Somebody's got to be on duty here, George.
Ktoś musi stać na posterunku.
Who's the officer in charge, George?
No, kto stoi na posterunku?
Who's the officer in charge here?
I thought you were in charge, Chief.
Myślałem, że ty. Nie jesteś na służbie?
Why aren't you on duty?
I've always been on duty, George.
Ciągle jestem na służbie. Nie zszedłem z posterunku od 20 lat.
Always. I haven't been on duty for 20 years.
Nigdy.
Never.
You're so fucking lazy.
Ale z ciebie pojeb, lej.
Dispatch, this is off-duty Officer George Green of Sunnyvale Trailer Park.
Zgłasza się oficer George Green. Jestem w Sunnyvale.
You had a report earlier of gunfire.
Miałem zgłoszenie o strzelaninie. Fałszywe. Jest spokój.
Disregard. There's nothing going on here.
Officer down!
Atak na oficera.
Officer down!
Przykro mi, ale taki z ciebie gliniarz jak z koziej dupy trąba.
Sorry, George. You're a shitty cop, George. I want a real cop here.
Ricky, we have to get Corey and Trevor to the hospital.
Trzeba zawieźć Corego i Trevora do szpitala.
Hey, buddy, we gotta hit him twice as hard as last time.
Tylko daj więcej ognia.
Get ready. All right, Ricky, there's 3 o'clock.
Ich jest trzech. Kurde!
That's what you want, sir?
Tego chciałeś, Cyrus, co?
I don't like shooting at people.
Nie lubię strzelać do ludzi, nie chcę nikogo zabić.
I don't kill anybody. I just like scaring people.
Chciałem ich nastraszyć i postrzelać im nad głową.
Right over their heads, you know, way over, clean over their heads.
Wysoko nad głową, bezpiecznie. Ale pocisk ma dosyć daleką drogę, więc jak się robi groźną minę, to łatwo kogoś nastraszyć.
But as long as there's a big flame coming out of the gun and, you know, you look mean enough, it's usually enough to scare the shit out of somebody. Julian, I think they're reloading something.
Julian, chyba znowu ładują broń.
All right, boys, listen up.
Dobra, panowie, Bubbles, boczny ostrzał z lewej.
Bubbles, you shoot lateral fire from the left. Ricky, straight back, right through those fuckers.
Ricky, jedź prosto na tych gnojków, ja osłaniam tyły.
Gonna cover you from behind. Hurry, boys.
Spoko, tylko włożę kurtkę, zimno mi.
Okay, boys, let's go.
Jedziemy.
Stop fucking around, Ricky.
Nie Muszę włożyć kurtkę, bo zamarznę, kurwa.
You're freezing. Ricky, what are you doing?
Co ty robisz?
What's wrong, Rick?
Co się stało?
It's not right here, boys.
Niedobrze.
Bubbles, I'll cover you. Check him out.
Sprawdź, co z nim.
Ricky, what's wrong?
Co jest?
I think I'm having a heart attack.
Chyba mam zawał. Naprawdę tak.
Are you sure?
On ma atak serca.
Julian. Oh, fucking stop getting down there.
Trzeba mu zrobić jakąś pierwszą pomoc.
I think he's having a heart attack. He needs CPR or something. Well, I don't know that shit, man.
Nie potrafię.
I'll be all right, boys. Come on.
Nic mi nie będzie.
Who else in the park?
Kto się tu zna na pierwszej pomocy?
Lee.
Lej!
Lee knows. I'll be fine.
Nic mi nie będzie.
All right, I'm gonna get Leahy. You hang in there, Ricky.
Idę po Leja. Leż spokojnie. Cyrus, przestań strzelać, mam chorego.
Help me light one of these up.
Bubbles, pomóż mi zapalić.
Yeah, dirty old bag of bottles.
To brudna torba pełna petów.
The call center in the parking lot. They're awesome.
Wiem, Trinity mi je zebrała pod supermarketem.
4.7 bucks. Let's go. Come on.
Całkiem spore te kiepy.
Ricky, no, you gotta get to the hospital.
Musisz jechać do szpitala, daj mi.
Let's go, let's go. Ricky, get the cops.
Gliny jadą.
Ted!
Ted!
Ted, thank fuck you're here.
Dobrze, że jesteś.
Cyrus showed up trying to sell drugs.
Przyjechał Cyrus, chciał nam sprzedać narkotyki. Nie kupiliśmy.
We wouldn't buy them.
Wyciągnął kałasza i zaczął strzelać.
Machine gun. Firing at us.
Cory i Trevor dostali.
Poor Trevor hit in the trunk.
Leżą w bagażniku.
Bleeding. Very Trevor, serious.
Corey, Trevor, you guys okay?
Cory, Trevor, w porządku? Tak, dzięki.
Cyrus, you fucking moron!
Cyrus, ty debilu, przestań strzelać, mamy rannych.
Stop firing! There's people hurt here!
All units, all units, respond to Sunnyvale Gunfight.
Do wszystkich jednostek na parkingu Sunnyvale policjant pod ostrzałem.
Officer under fire. I repeat, officer under fire.
Listen, Fraidy cop, you want to fire a couple shots of cover, sir?
Słuchaj, cykorze, może byś strzelił parę razy, nim nas rozwalą.
Jim! Don't friggin' move,
Fuck off, Jim.
Jim, Ricky, ma atak serca.
Julian. Ricky's having a heart attack. You gotta do CPR on him right now.
Udzielisz mu pierwszej pomocy.
Ricky's having a heart attack, eh?
Ricky ma atak serca?
Calls for a celebratory drink, Julian.
Napijmy się.
Cut the bullshit, Jim.
Zamknij się.
What happened to the man that loves his trailer park trying to make it a better place to live?
Gdzie jest ten facet, który kochał parking?
We got cock-riding cowboys painted on the side of the trailer.
Teraz na barakach rysuje chuje?
This gunfight's totally out of control and people are gonna die.
Strzelanina się wymknęła spod kontroli.
It's gonna be your fault, Jim.
Zginie dużo ludzi przez ciebie.
I need your help.
Why the fuck should I help you, Julian?
Pomóż mi. Dlaczego mam ci pomóc?
Because, Jim, you've always been like a father to me.
Jim, zawsze byłeś dla mnie jak ojciec.
Officer Leahy, you're the only man that can take care of this situation.
Oficerze Lej, tylko pan może opanować sytuację.
Cover me, boy.
Osłaniaj mnie.
What are you doing?
Co ty robisz?
Sit, lay down.
Leż. Muszę się odlać.
You don't need to piss yet.
Nie musisz, trzymaj.
Hold it.
Nic ci nie jest? Co się dzieje? Bubbles. Zajmij się Trinity.
Ricky, don't say things like that.
Nie mów takich rzeczy. Wyjdziesz z tego.
You're gonna be fine. Don't talk foolish.
Możecie oboje jeździć autem, tylko sprawdź poziom oleju.
You can check. You're gonna be fine.
Sam sprawdzisz, wyzdrowiejesz. Nie chcę się zlać w gacie.
Ricky?
Ricky.
Cover me, boy!
Ubezpieczajcie tyły. Długo tak leży?
How long's he been on Bubbles?
Oh, about 6 minutes, Mr.
Od 6 minut.
Lane.
Shit, that's too long, Bubbles.
Za długo.
No brain can stand without
Żaden mózg nie wytrzyma tyle bez tlenu.
If I did revive him, Bubbles, he'd just be a vegetable.
Nawet jak nie umrze, będzie tylko warzywem.
But, Mr. Lee, I think probably his brain uses way less oxygen than a normal brain.
Ale jego mózg na pewno potrzebuje mniej tlenu niż normalny mózg. Może ma więcej czasu?
Maybe he's got a lot more time than a normal person.
Niech pan spróbuje, to mój najlepszy kumpel.
Can't you just try it? He's my best friend. Come on.
I'll give it a try.
Spróbuję.
Do what you do.
Proszę. I raz.
1,001, 1,002,
I dwa. No, ładujcie broń. I raz.
1,001,
Come on, Ricky.
I dwa.
1,002, 1,003.
It's working.
Obudź się. I trzy, i cztery.
There's air coming out of him.
To działa.
Ricky.
You okay, boy?
Złapał oddech, Ricky.
Wake up. Ricky, you're all right. Sit up.
Nic ci nie jest? Ricky, obudź się.
Oh, my God, he's alive.
Siadaj, Boże, on żyje.
It worked, Mr. Lee. You saved him.
Udało się, uratował go pan.